Czy czujesz, że coś wisi w powietrzu, jakby czas zatrzymał się na krawędzi niewidzialnego przełomu? Czy twoje serce drży, gdy słyszysz szept, który mówi, że świat, jaki znamy, nigdy nie będzie już taki sam? Święta Faustyna, pokorna apostołka Bożego Miłosierdzia, usłyszała ten szept wiele lat temu. Głos, który przenikał jej duszę, ostrzegając przed dniem, który wstrząśnie fundamentami ludzkich serc. Czy to możliwe, że ten dzień, nazwany przez nią ostrzeżeniem, nadchodzi właśnie teraz, w 2025 roku? A jeśli to prawda, czy jesteśmy gotowi stanąć twarzą w twarz z prawdą, która może nas zarówno przerazić, jak i ocalić? Nie wszystko, co widzimy, jest takie, jak się wydaje. Świat wokół nas tańczy w rytmie złudzeń, karmiąc nas obietnicami, które nigdy nie spełniają głodu duszy. Faustyna widziała to wyraźnie. Czas, w którym ludzkość odwróci się od Bożego oblicza, by szukać pociechy w cieniach. Ale czy wiesz, że ona nie tylko widziała upadek, lecz także błysk nadziei, iskrę miłosierdzia, która może rozświetlić nawet najgłębszą ciemność? Ostrzeżenie, o którym mówiła, nie jest karą, lecz wezwaniem, nie końcem, lecz początkiem. Dlaczego więc tak wielu z nas wciąż ignoruje znaki, które Bóg kładzie na naszej drodze, jakby były jedynie przypadkowymi plamami na niebie? Pomyśl o tym przez chwilę. Co byś zrobił, gdybyś w jednej chwili ujrzał całą swoją duszę taką, jaką widzi ją Bóg? Faustyna mówiła o momencie, w którym każde serce zostanie obnażone, a każda prawda, którą ukrywamy przed sobą, stanie się jasna jak słońce w południe. To nie jest bajka ani odległa przepowiednia. To obietnica, która pulsuje w rytmie naszych dni coraz bliżej, coraz głośniej. Czy czujesz, że czas przyspiesza, że wydarzenia wokół nas układają się w mozaikę, której jeszcze nie rozumiemy? A może wolisz zamknąć oczy, wmawiając sobie, że wszystko jest pod kontrolą? Ale co, jeśli kontrola, którą tak cenisz, jest tylko iluzją, która pęka pod ciężarem boskiej prawdy? Nie, to nie jest przypadek, że słyszysz te słowa właśnie teraz. Faustyna wierzyła, że Bóg mówi do nas w ciszy serca, ale także przez znaki, które rozdzierają zasłonę codzienności. Ostrzeżenie, o którym przepowiedziała, to nie tylko wydarzenie. To lustro, w którym zobaczymy, kim naprawdę jesteśmy. Czy jesteś gotów spojrzeć w to lustro, nawet jeśli to, co zobaczysz, może zmienić wszystko, w co wierzysz? Czy masz odwagę zadać sobie pytanie, dlaczego świat wokół nas wydaje się kruszyć, a jednocześnie szeptać o czymś większym? Każde słowo, które usłyszysz w tym filmie, jest nicią w tkaninie objawienia, które Faustyna zostawiła dla nas, dla ciebie. Ale uwaga, jeśli odwrócisz wzrok, możesz nigdy nie odnaleźć brakującego kawałka. Zostań z nami, bo to, co odkryjesz, może być kluczem do zrozumienia nie tylko przepowiedni Faustyny, ale i twojego własnego miejsca w planie, który Bóg napisał dla świata. Czy ostrzeżenie już się zaczęło? Czy znaki, o których mówiła, otaczają nas w tej chwili, czekając, aż je rozpoznamy? Każda sekunda tego filmu przybliży cię do odpowiedzi, ale tylko ci, którzy wytrwają do końca, zobaczą pełny obraz.
Czy jesteś jednym z nich? Czy jesteś gotów odkryć, co Bóg chce ci powiedzieć przez słowa świętej, która widziała więcej niż większość z nas ośmiela się marzyć? Czas się kończy. Zacznijmy teraz. Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje serce bije w rytmie, którego nie rozumiesz? Jakby próbowało ostrzec cię przed czymś, czego jeszcze nie widzisz? Święta Faustyna znała ten rytm. Puls boskiego wezwania, które rozbrzmiewa w ciszy, zanim świat usłyszy jego echo. Ostrzeżenie, o którym mówiła, nie jest odległym proroctwem, lecz żywym tchnieniem, które przenika nasze dni, szepcząc o prawdzie, której wielu boi się dotknąć. Czy jesteś gotów wsłuchać się w ten szept, nawet jeśli prowadzi on w głąb twojej własnej duszy, gdzie światło i cień walczą o władzę? Pomyśl o świecie, który nas otacza. Chaos, zgiełk, obietnice, które rozpadają się jak piasek w dłoniach. Faustyna widziała to wszystko, ale jej oczy spoglądały dalej. Na moment, gdy Bóg rozedrze zasłonę iluzji, ukazując nam, kim naprawdę jesteśmy. Ostrzeżenie nie jest wyrokiem, lecz lustrem, nie karą, lecz łaską, która boli, bo leczy. Dlaczego więc odwracamy wzrok, gdy znaki mnożą się wokół nas, jak gwiazdy na niebie przed burzą? Czy boimy się, że prawda o nas samych będzie zbyt ciężka do udźwignięcia? Każdy z nas nosi w sobie historię, opowieść o wyborach, ranach i pragnieniach, które skrywamy nawet przed sobą. Faustyna uczy, że Bóg nie patrzy na nasze maski, lecz na serce, które krwawi pod nimi. Ostrzeżenie, o którym przepowiedziała, to chwila, gdy maski opadną, a my staniemy nadzy przed Jego miłosierdziem. Czy czujesz, że ten moment jest blisko, że czas kurczy się jak oddech przed wyznaniem? A może wolisz wierzyć, że jeszcze masz czas, że możesz odwlekać to, co nieuchronne? Ale co jeśli czas już się kończy? Co jeśli znaki, które ignorujemy, niepokoje, sny, przeczucia, są głosem Boga, który puka do drzwi twojej duszy? Faustyna nie mówiła o końcu świata, lecz o początku przebudzenia. Nie o ogniu, który niszczy, lecz o świetle, które oczyszcza. Dlaczego więc tak trudno nam uwierzyć, że Bóg może mówić do nas teraz, w tej chwili, przez wydarzenia, które wydają się przypadkowe? Czy masz odwagę zobaczyć w nich Jego rękę, zanim będzie za późno? Wyobraź sobie chwilę, gdy stajesz przed Bogiem, a On pyta, co zrobiłeś z łaską, którą ci dałem? Faustyna przeżyła takie chwile w swych wizjach, widząc nie tylko własną duszę, lecz także losy świata. Ostrzeżenie, o którym mówiła, to nie tylko wydarzenie, lecz zaproszenie do zmiany, do spojrzenia w głąb siebie, zanim światło prawdy ujawni wszystko. Czy czujesz, że twoje życie jest gotowe na takie światło? Czy jesteś pewien, że twoje serce nie skrywa cieni, które mogą cię zaskoczyć? Nie, to nie jest przypadek, że te słowa docierają do ciebie teraz. Faustyna wierzyła, że Bóg nigdy nie mówi bez celu, że każde wezwanie jest nicią w gobelinie jego planu. Znaki, które widzimy, od zmian w Kościele po niepokoje w sercach, nie są chaosem, lecz melodią, którą Bóg gra dla tych, którzy chcą słuchać. Czy słyszysz tę melodię, czy może zagłuszasz ją codziennym hałasem? Ostrzeżenie to szansa, by usłyszeć, by zobaczyć, by żyć. Każdy krok, który stawiasz w tej chwili, jest wyborem. Ku światłu lub ku ciemności.
Faustyna uczywała, że miłosierdzie Boże jest oceanem, ale nawet ocean ma swoje granice. Czy jesteś gotów zanurzyć się w tym oceanie, nawet jeśli oznacza to zmierzenie się z burzą własnej duszy? Dlaczego tak wielu z nas woli stać na brzegu, udając, że fala nigdy nie nadejdzie? A co jeśli fala jest już tutaj, gotowa obmyć wszystko, co fałszywe? Pomyśl o tych, którzy żyli przed nami, o pokoleniach, które ignorowały znaki, aż było za późno. Faustyna widziała ich los, ale widziała też nadzieję, drogę miłosierdzia, która prowadzi przez krzyż do zmartwychwstania. Ostrzeżenie, o którym mówiła, to nie wyrok, lecz klucz. Klucz do drzwi, za którymi czeka Bóg. Czy masz odwagę wziąć ten klucz, nawet jeśli otwarcie drzwi oznacza porzucenie wszystkiego, co znasz? Czy jesteś gotów na to, co czeka po drugiej stronie? Świat wokół nas pęka, ale w tych pęknięciach Faustyna widziała światło. Każde wydarzenie, każdy niepokój, każda zmiana w Kościele jest jak echo jej słów. Przygotujcie się, bo czas jest bliski. Dlaczego więc tak trudno nam uwierzyć, że Bóg może działać teraz, w naszym życiu, w naszym świecie? Czy boimy się, że Jego prawda zburzy nasze wygodne iluzje? A może boimy się, że nie jesteśmy godni Jego miłosierdzia? Ale Bóg nie czeka na naszą doskonałość. Czeka na naszą odwagę. Faustyna uczy, że miłosierdzie jest dla grzeszników, dla tych, którzy upadają, ale wstają. Ostrzeżenie to nie jest groźbą, lecz obietnicą, że nawet w najciemniejszej nocy Bóg znajdzie drogę do naszego serca. Czy czujesz, że On szuka ciebie teraz, że Jego głos rozbrzmiewa w twojej duszy? Dlaczego opierasz się temu wezwaniu, skoro może ono być jedyną drogą do prawdziwej wolności? Każda sekunda, którą spędzasz, słuchając tych słów, jest krokiem w stronę prawdy. Faustyna nie mówiła o rzeczach łatwych, lecz o rzeczach prawdziwych, o miłości, która wymaga ofiary, o świetle, które boli, zanim uzdrowi. Czy jesteś gotów na taką miłość, na takie światło? Czy masz odwagę zapytać siebie, co Bóg chce ci powiedzieć przez znaki, które otaczają cię każdego dnia? A co jeśli odpowiedź zmieni wszystko? Pomyśl o chwili, gdy staniesz przed Bogiem, a On spojrzy w twoje oczy. Faustyna widziała takie spojrzenie w swoich wizjach. Spojrzenie, które przenika wszystko, ale nie potępia. Ostrzeżenie, o którym przepowiedziała, to szansa, by przygotować się na to spojrzenie, by oczyścić serce, zanim światło prawdy ujawni jego sekrety. Czy czujesz, że czas na przygotowanie się kurczy? Czy jesteś gotów odpowiedzieć na wezwanie, zanim zapadnie cisza? Nie odwracaj wzroku, bo każda chwila, którą tracisz, jest nicią, która może się zerwać. Faustyna wierzyła, że Bóg nigdy nie porzuca tych, którzy go szukają, ale szukać trzeba teraz, nie jutro. Znaki, o których mówiła, nie są przypadkowe. Są mapą, która prowadzi do Niego.
Czy masz odwagę podążyć tą mapą, nawet jeśli prowadzi przez ciemność? Dlaczego zwlekasz, skoro Bóg czeka na ciebie z otwartymi ramionami? Świat może cię zwodzić, ale Bóg nigdy nie kłamie. Faustyna widziała to wyraźnie, że nawet w chaosie jest plan, że nawet w bólu jest sens. Ostrzeżenie to nie koniec, lecz początek. Początek drogi, która prowadzi do życia. Czy czujesz, że ta droga otwiera się przed tobą teraz? Czy masz odwagę zrobić pierwszy krok, nawet jeśli nie widzisz, dokąd prowadzi? A co jeśli ten krok jest wszystkim, czego Bóg od ciebie oczekuje? Każde słowo, które słyszysz, jest jak kropla wody w pustyni. Kropla, która może ożywić twoją duszę. Faustyna uczy, że Bóg mówi do nas w prostocie, ale Jego słowa mają moc zmieniać światy. Dlaczego więc tak trudno nam słuchać? Dlaczego wolimy hałas od ciszy? Ostrzeżenie, o którym mówiła, to wezwanie do ciszy, do spojrzenia w głąb, do odnalezienia Boga w środku burzy. Czy jesteś gotów na taką ciszę, na taką bliskość? Zostań z nami, bo prawda, którą odkryjesz, może być kluczem do wszystkiego, czego szukasz. Faustyna nie obiecywała łatwych odpowiedzi, lecz obiecywała nadzieję. Nadzieję, która płonie nawet w najciemniejszej nocy. Czy czujesz, że ta nadzieja jest w tobie, że czeka, by ją uwolnić? Dlaczego opierasz się światłu, skoro może ono być jedyną rzeczą, która cię ocali? Czas płynie, a ostrzeżenie jest bliżej niż myślisz. Czy jesteś gotów? Czy czujesz, jak serce bije w rytmie tajemnicy, która właśnie została ci objawiona? Święta Faustyna nie zostawiła nas z proroctwem, lecz z mapą, mapą, która prowadzi przez mrok do światła, przez zwątpienie do nadziei. Ostrzeżenie, o którym mówiła, nie jest końcem drogi, lecz progiem, za którym czeka Bóg z otwartymi ramionami. Każde słowo, każdy znak, każdy niepokój w twojej duszy jest nicią w tej mapie. Nicią, która prowadzi do prawdy. Czy masz odwagę podążyć za nią, nawet jeśli oznacza to zmierzenie się z tym, co skrywasz w głębi siebie? Jak fala, która obmywa brzeg, prawda przychodzi cicho, ale z mocą, która zmienia wszystko. Faustyna uczyła, że miłosierdzie Boże jest jak ocean, niezmierzony, lecz wymagający odwagi, by się w nim zanurzyć. To, co widzisz wokół siebie, pęknięcia w świecie, szepty w sercu, to nie chaos, lecz zaproszenie do przemiany. Czy słyszysz ten szept, który pyta, kim jesteś w oczach Boga? To pytanie nie jest końcem, lecz początkiem, nie ciężarem, lecz skrzydłami, które mogą cię unieść ku nowemu życiu. Wyobraź sobie chwilę, gdy stoisz w ciszy, a Bóg patrzy na ciebie z miłością, która nie osądza, lecz wzywa. Ostrzeżenie, o którym mówiła Faustyna, to nie groźba, lecz dar. Szansa, by zobaczyć siebie w Jego świetle, by odnaleźć drogę, zanim czas się wypełni. Czy czujesz, że ta chwila jest blisko, że Bóg puka do drzwi twojej duszy? To, co czujesz teraz, to nie strach, lecz tęsknota. Tęsknota za czymś większym, za sensem, który czeka, byś go przyjął. Stań się częścią tej podróży, bo prawda, którą odkrywasz, żyje w tobie.
Podziel się swoimi myślami w komentarzu, pozwól, by twoje serce przemówiło. Czy jesteś gotów odpowiedzieć na wezwanie Faustyny? Polub ten film, jeśli poruszył twoją duszę, udostępnij go, by inni mogli usłyszeć ten szept i zasubskrybuj, by nie przegapić ani jednej nici w tej boskiej tkaninie. To nie jest koniec, lecz początek. Krok w stronę miłosierdzia, które czeka na ciebie. Czy zrobisz ten krok teraz?